Siemanko miłośnicy detailingu, dzisiaj odcinek, w którym wyjdziemy Wam naprzeciw i pokażemy Wam, jak wypolerować wnęki klamek.
Czy to jest proste? Myślę, że jest to bardzo proste, tylko trzeba wiedzieć, jakich narzędzi użyć. Więc zostańcie z nami do końca i przede wszystkim pamiętajcie o kciuku w górę. Wiem, że to jest początek, ale już tego kciuka zostawcie i subskrybujcie nasz kanał.
Dzisiaj pokażemy Wam dwa z kilku sposobów na właśnie polerowanie wnęk klamek, a jednym takim najbardziej pospolitym jest właśnie kula i wkrętarka. Kula dalej daje kula.
Ty jesteś już żonaty, przypominam ci, więc nie wiem, czemu masz taki dobry humor. <laughs>
Ale szlaban i tak ma.
Na co masz szlaban, rekinek?
Nie ma. Jeszcze nie ma.
Ile, Mati, kosztuje kula? E, wiadomo, że przedłużka jest dosyć droga, ale to jest taki uniwersal.
E, tak, ja, ja to kupiłem, już powiem wam szczerze, że nie pamiętam za ile, mogę wam gdzieś tam w, wtedy za przedłużkę dałem siedemdziesiąt złotych. Ona jest pokryta takim plastikiem, żeby gdzieś przy pracy właśnie pręcika całego przedłużki nie porysować przypadkiem lakieru. No i kula też kosztowała około trzydzieści pięć złotych. To akurat kupowałem na kardna kropka p l ten zestaw. No i do tego jest jeszcze taki krótszy trzpień. Jeżeli dojście pod klamkę albo na przykład w inne jakieś miejsce trudno dostępne, na przykład na zderzaku, nie dałoby rady podejść z przedłużką, no to wtedy zakładamy sobie krótki trzpień i też możemy sobie działać.
Możecie sobie wpisać też w Google kula do polerowania i też wam powinno wyskoczyć. No niestety tego nie mamy na sklepie. Tutaj podbiję wam link, możecie wbić na sklep, a na pewno każdy znajdzie coś dla siebie.
Ja zawsze sobie jeszcze lubię przepłukać troszeczkę no-rinsem, wytrzeć.
W szczególności, że tu mamy czarne uni, czyli najmniejszy kurz rysuje ten lakier.
Następnie wkładam sobie zawsze raklę, tak żeby podważyć klamkę. Tu akurat mogę sobie wcisnąć w ten sposób. Klamka jest sztywniutka, rakla jest na tyle podatna, że nic się nie stanie z klamką. I teraz tutaj, jeżeli chodzi o aplikację pasy, to jest to w zasadzie obojętne, czy zrobimy to na kulę, czy położymy bezpośrednio na, na element. No ale dam sobie trochę na kulę. O, chlapło. Za mocno wstrząsłem. Niedużo. I na wolnych obrotach.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a Place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through.
Możemy sprawdzić, jak będzie wyglądać. Oczywiście musimy wziąć też pod uwagę to, że wszystkiego nie uda nam się wyciąć.
Rysy pod, e, we wnękach klamek przeważnie są bardzo głębokie z tego względu, że pazury mamy ostre.
Troszeczkę na rinsa.
Git jest, co?
Można by było jeszcze popracować tutaj w tym miejscu i tutaj w tym miejscu, ale środek już jest ładnie wypolerowany. Tutaj musimy też robić to bardzo ostrożnie, żeby gdzieś nie przetrzeć się na rantach. Są jeszcze, można jeszcze ewentualnie ściągnąć klamkę i wnękę pole, próbować polerować małą maszyną, na przykład z talerzem o średnicy osiemdziesiąt milimetrów i wtedy próbować jakoś to układać. No ale jednak te korekty lakieru staramy się robić jak najbardziej bezinwazyjnie, czyli też bez demontażu jakichkolwiek elementów. No dlatego trzeba sobie znaleźć poszczególne sposoby, żeby właśnie w takie miejsca na przykład dojść. Tutaj ewentualnie można też było podejść ręcznie z padem, na przykład C C S-em, ale to pokażę Wam za chwilę na innej klamce. Tutaj podjadę jeszcze troszeczkę kulą, zobaczymy, co się mi uda zrobić.
I just gotta get through, I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood, but then I cut myself off.
Dobra, myślę, że na tyle wystarczy, nie ma co tutaj bardziej tego ścinać, trzeba uważa- uważać na to, żeby się gdzieś nie przetrzeć na kantach. E, troszeczkę jednak tych rys zostało, no ale trzeba wziąć pod uwagę, że te rysy są naprawdę głębokie i tak wygląda na pewno dużo, dużo lepiej niż to wyglądało na początku, zresztą zobaczcie sami. Przy drugiej metodzie ręcznej bardzo podobna zasada, zawsze sobie najpierw czyszczę, żeby gdzieś tutaj wypłukać sobie nawet piach, który jest gdzieś pod klamkami, żeby mi się to nie dostało pod pada. Wycieram. Wkładam sobie raklę, tu z tej, z tej, o, muszę wziąć inną. O.
Ta jest elegancka.
Troszeczkę, trochę dużo dałem. Mocno się przycisnęło, ale to nieważne. Stara się okrężnymi ruchami. Ten sposób jest dużo bardziej uciążliwy, bo jednak trzeba się e, trochę bardziej do tego przyłożyć, bo jednak ręcznie to zawsze gorzej idzie.
Czy ja wiem generalnie, że ty przykładasz się zawsze, tylko po prostu ten sposób jest czasochłonny.
Dłuższy, tak.
Trochę z tej.
I just gotta get through, cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I
A też docieram na mokro dlatego, że jakby mi gdzieś zostały pozostałości pasty gdzieś przy plastikach czy w trudniej dostępnych miejscach, to jak sobie zmoczę, to ta pasta lepiej stamtąd się wydobywa. Dla porównania zobaczcie, jak wyglądała wcześniej. A jeszcze taka szybka wrzutka, bo jakby inaczej pamiętajcie o tym, że jeżeli macie samochód, to też musicie mieć ubezpieczenie, a jeżeli wam się zbliża ubezpieczenie do końca, no to zawsze możecie skorzystać z porównywarki ubezpieczeń Mubi.
A co to jest porównywarka ubezpieczeń Mubi? Wchodzicie w link w opisie naszego filmu, wyskakują wam okienka. Wpisujecie tam swoje dane, dane waszego samochodu i wyskakują wam oferty ubezpieczeń od najtańszego. Wybieracie najbardziej korzystne dla siebie i na wasze konto wraca sto pięćdziesiąt złotych.
Ale to jeszcze nie wszystko, bo dostajecie link, który możecie rozesłać po swoich znajomych, przyjaciołach czy też rodzinie. Jeżeli oni w ten link wejdą i wykupią nam ubezpieczenie, za każdą osobę trafia na wasze konto pięćdziesiąt złotych i w ten sposób możecie uzyskać nawet dwa tysiące złotych.
A teraz podsumujmy te polerowanie wnęk klamek. Jak myślisz, ten zabieg może być dla widzów skomplikowany?
Nie, jest to bardzo prosta czynność. Jak nie mamy pada pod ręką, to możemy starać się też wytrzeć gdzieś te rysy przy pomocy mikrofibry, ale to już to, to takich sporadycznych, w sporadycznych przypadkach, no ale jednak pasta musi być do tego dobra, no raczej no nie proponowałbym tutaj używać past typu właśnie takie jak w ostatnim odcinku była Ultra Cut od firmy K dwa, czy te wszystkie tempo, no jednak trzeba by było do tego podejść, żeby te rysy gdzieś faktycznie pousuwać.
Wszystko też zależy tak naprawdę od lakieru, jaki mamy lakier. No tu akurat mamy ciężki lakier, więc mikrofibrą by było naprawdę ciężko to wyprowadzić, żeby wyglądało dobrze. Tak mi się wydaje.
Nie no, oczywiście najlepszy efekt jest po kuli, no jest jeszcze kilka sposobów, można jeszcze używać tak zwanych penów, znaczy penów, no to takich małych polerek wyglądających jak długopis z różnymi końcówkami na końcu, ale wydaje mi się, że te, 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 te zestawy można używać gdzieś przy wykańczaniu w drobnych szczelinkach, gdzie nie doszliśmy z kulą. Kula chyba jest najlepszym rozwiązaniem, najszybszym, no i też jest w miarę w rozsądnych pieniądzach, bo jeżeli chodzi o przedłużkę do polerki rotacyjnej z, z tymi małymi końcówkami, no to z cztery i pół do pięciu stów możemy już taką kupić.
Wydaje mi się, że ten odcinek
Ja nie mówię o jakimś tam Chińczyku takim totalnym, o takim no, w lepszej jakości.
czasami Chińczyk też jest dobry.
No ja nie mówię, no przecież większość jest, wszystko, wszystko praktycznie jest chińskie.
Albo z Ameryki.
Tylko, tylko że są, albo z Ameryki, tylko że są e, chińskie lepszej jakości i gorszej jakości.
Ale jeżeli ten odcinek był dla was fajnej jakości, to pamiętajcie o kciuku w górę, subskrypcji naszego kanału i social media Facebook, Instagram, miłośników detailingu, jak i Detailing Bulls.
No i także sklep w w w kropka detailing bulls kropka com kropka sklep kropka coś tam.
I W W W nasza strona w w w kropka detailing bulls kropka com. Także serdecznie zapraszamy.
No mistrz marketingu, no ale ja wam pod, podlinkuję ten sklep tam wcześniej, no.
No, także trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku.
Cześć.